Witam wszystkich bardzo serdecznie na styczniowym czytaniu dla byków. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, pojawia nam się bardzo dużo y, przeskakiwania ze skrajności w skrajność. Y, raczej miało to miejsce do tej pory y, i już w tym momencie zaczynacie zauważać, y, że nie do końca ma to sens. Bez względu na Waszą motywację widzicie, y, że jest potrzeba odzyskania kontroli i równowagi w Waszym życiu. Oczywiście tutaj może chodzić o którąkolwiek ze sfer Waszego życia. Używajcie swojej intuicji, żeby dopasować to czytanie do siebie. Jeżeli chodzi o tak jakby nasiona całej tej sytuacji, mamy tutaj wyjaśnienie, mamy tutaj cesarzową, mamy wisielca i mamy dziewiątkę monet. I to jest właśnie tak jakby przeskakiwanie ze skrajności w skrajność. Cesarzowa jest to energia bardzo dynamiczna, energia owszem dojrzała, ale ona rządzi się też swoimi prawami, jest pewnego rodzaju cykliczność. Tak jak mamy pory roku, mamy wiosnę, lato, jesień i zimę i to jest tak jakby domena tej właśnie cesarzowej. Jeżeli chodzi o Was, z tego co mi pokazują karty, to tak jakbyście Wy na siłę próbowali zatrzymać lato, wiosna albo lato, tak? W sensie takim, że non-stop są pewne owoce Waszej pracy, że non-stop mm, możecie i Wy, i inni na tym korzystać, ale tak jakby to zabiera Waszą całą energię. Brakuje właśnie takiego zrównoważenia, że owszem, jest czas na pracę i na wysiłek, ale też jest czas na odpoczynek. A to tak jakbyście Wy być może po prostu czuliście się dobrze, tak? I uważaliście, że skoro czujecie się dobrze, no to trzeba z tego korzystać najbardziej jak tylko się da. I w ten sposób tak jakby prowadziło to do pewnego rodzaju wycieńczenia. Oczywiście mogło to być wycieńczenie fizyczne, albo psychiczne, albo emocjonalne. Tutaj używacie swojej intuicji. W każdym razie wiem, że, że jest tak jakby, są pewne porady ze strony osób zajmujących się duchowością, żeby w momencie, kiedy czujemy się dobrze, żeby próbować jak najbardziej przedłużyć takie właśnie samopoczucie, odpychać od siebie na przykład złe rzeczy i tak dalej. Oczywiście to jest dobra rada, ale nie zawsze powinniśmy ją aplikować. Tutaj, jeżeli chodzi o te dziewięć monet, mam wrażenie, że wydaje Wam się, że sensem Waszego życia jest po prostu bycie aktywnym w jednej ze sfer, tak? Czy chodzi o świat fizyczny, czy emocjonalny, czy mentalny. Uważacie tą aktywność za po prostu sens swojego życia, tak? I za wszelką cenę staracie się tą aktywność utrzymać. I nie do końca tak jakby skupiając się na owocach tej waszej pracy, tego waszego wysiłku, Tracicie z oczu ubytek energii powodowany właśnie, że tą pracą. I tak jakby w momencie, kiedy jesteście w pełnym tak jakby ferworze pracy, tak, jesteście z tego bardzo zadowoleni, bo tyle udało Wam się zrobić czy dokonać, w pewnym momencie przychodzi taki czas, kiedy nagle zupełnie wszystko staje. Ponieważ odwróciliście swój wzrok od zasobów swojej energii, ona po prostu się tak jakby zużywała i Wy jej nie próbowaliście odbudować na zasadzie, no akurat w tym przypadku odpoczynku, tak? Że owszem, zużywamy trochę energii, ale nie do końca, tak? Zużyjemy tylko troszkę i dbamy o to, żeby tą energię odbudować, zanim weźmiemy się za coś nowego. I tego tak jakby u Was brakowało do tej pory. Z uwagi na to, niekoniecznie było to podejście egoistyczne, tak? Tylko Wy widzicie samych siebie jako osoby produktywne i owoce tej Waszej pracy są Waszą chlubą. I może Wam się wydawać, że jeżeli przestaniecie coś robić przez jakiś czas, to ta chluba po prostu zniknie. Być może chodzi o to, żeby mm, tak jakby trzymać przy sobie pewne osoby i według Was jedynym sposobem na to jest właśnie taka, powiedzmy, wręcz nadproduktywność, czyli że na siłę zatrzymanie tego lata i poprzez ignorowanie jesieni czy zimy, czyli że czas odpoczynku, czas oczyszczania i przygotowywania się do następnego sezonu, kiedy możemy zacząć coś tworzyć, coś produkować. Pierwszą kartą w głównej części czytania jest dla Was właśnie karta równowagi i na tej karcie również mamy takie, powiedzmy, rozszczepienie na zasadzie, że i jedno, i drugie jest potrzebne. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy angażujemy swoją energię, ale również znajdujemy odpowiednio dużo czasu, żeby się zregenerować po zużyciu tej energii, tylko i wyłącznie wtedy będziemy w stanie utrzymać równowagę. I w tym momencie, w tym, w tym miesiącu mam wrażenie, że zaczniecie bardzo mocno odczuwać właśnie ten brak równowagi. Być może wcześniej on Wam nie przeszkadzał, nawet jak musieliście na przykład na jakiś tam okres czasu coś odłożyć, bo już fizycznie na przykład nie, nie mogliście, że tak powiem, wydolić, tak? No to raczej dość szybko byliście w stanie stanąć z powrotem na nogi. W tym miesiącu zauważycie, że już wcale tak łatwo nie jest. I będziecie troszeczkę zdezorientowani. Tutaj mamy siódemkę kielichów, po środku mamy księcia monet. Siódemka kielichów właśnie pokazuje nam taką waszą częściową dezorientację, że na przykład nie jesteście w stanie zrobić tyle, ile byliście w stanie zrobić na przykład dwa czy trzy lata temu.
Że nie chodzi o to, że wasze umiejętności w jakiś sposób y, zostały zagubione, tak? Czy że straciliście smykałkę do czegoś. Nie, to nie o to chodzi. Y, tylko tak jakby pod wpływem entuzjazmu, że byliście w stanie coś zrobić, y, w pewien sposób nadużywaliście tego, nawet i nieświadomie. No i teraz właśnie przychodzi ten czas, y, kiedy okazuje się, że potrzebujecie więcej czasu na regenerację i to właśnie powoduje pewne zmieszanie w Was. Nie rozumiecie? Oczywiście u niektórych mogą pojawić się takie myśli, że ojejku, starzeję się, tak? Już nie jestem w stanie zrobić tyle, ile kiedyś. Jeżeli macie takie myśli, to najprawdopodobniej dzieje się tak dlatego, że wcześniej właśnie nie zwracaliście uwagi na to, żeby odpowiednio zregenerować swoje siły. Na takiej zasadzie, że po prostu czekaliście, aż te wasze siły zostaną zupełnie wyczerpane, dopiero wtedy robiliście sobie przerwę. I tak jakby cały klucz w tym tkwi w tym, żeby regenerować się na długo zanim zasoby naszej energii zostaną wykorzystane. I teraz zacznijcie się temu przyglądać z bliska i zacznijcie to rozumieć. Kolejne karty dla Was. Mamy tutaj kartę szóstki buław, dalej mamy piątkę kielichów i mamy kartę diabła. Szóstka buław, czyli energia zwycięstwa. To tak jakby w tym konkretnym przypadku jest to zrozumienie właśnie tego, jak ważna jest regeneracja naszych sił, że znajdujecie ten klucz, to jest wasze zwycięstwo, to jest to wasze właśnie zrozumienie i już wiecie, w jaki sposób powinniście y, na przykład pracować y, od tego momentu już y, w przód, tak? Ale to z kolei wiąże się z pewnego rodzaju kompromisem, który właśnie pojawia nam się przy karcie pięciu kielichów. Nie do końca możecie być z tego zadowoleni, czyli że z jednej strony już wiecie, o co chodzi, czyli że jest radocha, bo wiecie, co robić, z drugiej strony to, co macie robić, nie do końca pasuje, jeżeli chodzi o to, czym możecie się chlubić. Musimy pamiętać, że z biegiem czasu każdemu tak jakby y, zmieniają się zasoby energii, tak? I nawet pomimo tego, że mamy smykałkę do czegoś, nie będziemy w stanie wiecznie tego robić. Nie będziemy w stanie utrzymać tak jakby mm, efektów naszej pracy y, bez zmian, tak? Cały czas, tak jakby całe życie opiera się na cykliczności y, i również z biegiem czasu jesteśmy jednak w stanie zrobić coraz mniej, czy wytworzyć coraz mniej. I to jest coś, z czym będziecie musieli się pogodzić. Ale karta diabła pokazuje nam, że co najmniej część z Was może mieć do tego takie podejście, że e, okej, niby rozumiem, tak, że jest potrzeba regeneracji i sobie postanawiacie, że od tej pory y, wyznaczę sobie jakiś tam okres czasu, y, czy w ciągu dnia, czy w ciągu tygodnia na regenerację tych sił, ale gdzieś tam z tyłu głowy macie, myślicie sobie, że y, to tylko przez jakiś czas będziecie tak robić i na pewno to, co było kiedyś, wróci i będziecie mogli znowu tak jakby, tak jakby próbować utrzymać tylko i wyłącznie tą, yy, yy, ojejku, utrzymać to lato, tak, żeby było pięknie i cudownie. To tak jakbyście godzili się na, na kompromis, ale już tworzycie sobie tak jakby scenariusz, yy, że to jest tylko tymczasowe, tak? Że wszystko wróci do normy, normy w cudzysłowie, bo to jest norma, którą Wy sami sobie ustanawiacie, troszeczkę ignorując Wasze możliwości. Także tutaj na tego diabła trzeba uważać, nie możecie mieć ani jednego, ani drugiego. Jeżeli na przykład zdrowie Wam na coś nie pozwala, albo czas, brak czasu powoduje, że nie jesteście w stanie zrobić tyle, co kiedyś, to po prostu chodzi o to, żeby pogodzić się z tym w stu procentach, tak? I żeby nie próbować kombinować, że za jakiś czas będziecie usilnie próbowali wrócić do tego, co było kiedyś. Tutaj trzeba po prostu rozgraniczyć między przeszłością a przyszłością, bazując na teraźniejszości, i nie próbować oszukiwać samych siebie, że wróci to, co było, bo po prostu się możecie zawieść. To by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część Waszego czytania. Będzie jeszcze druga, w której będziemy kontynuować tę energię. Zobaczymy sobie, w jaki sposób one mogą rozwinąć się dalej i jakie jest tak jakby głębsze znaczenie tego czytania dla Was. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o styczeń, to po prostu uważajcie, tak jakby skupcie się właśnie na utrzymaniu równowagi, ale bądźcie szczerzy sami z sobą. Dlaczego do tej pory nie byliście w stanie utrzymać tej równowagi? I nie próbujcie iść w zaparte, żeby tak jakby znaleźć jakieś skróty, czy tylko i wyłącznie tymczasowe rozwiązanie i żebyście nie planowali sobie powrotu do tego, jak kiedyś tak jakby dysponowaliście swoją energią. Jeżeli chodzi o część drugą, do niej link podaję poniżej, jeżeli macie na nią ochotę, jeżeli macie ochotę ją obejrzeć, to zapraszam, a jeżeli nie, to pięknie Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.